jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku zmienił świat na zawsze. Rano cztery samoloty pasażerskie zostały uprowadzone przez terrorystów związanych z Al-Kaidą. Dwa uderzyły w bliźniacze wieże WorldTradeCenter w Nowym Jorku, jeden w Pentagon, a czwarty rozbił się w Pensylwanii, gdy pasażerowie stawili opór. W ciągu kilku godzin runęły dwie najwyższe wieże Ameryki, a telewizje transmitowały obrazy wyglądające jak sceny z filmu katastroficznego. Oficjalna wersja mówi, że za ataki odpowiadała Al-Kaida pod wodzą Osamy Bin Ladena, a celem było uderzenie w symbole potęgi gospodarczej i militarnej U S A. Raport Komisji dziewiątego listopada dwa tysiące czwartego roku zebrał tysiące stron dowodów i zeznań, które miały wyjaśnić wszystkie aspekty zamachu. Jednak od pierwszych dni pojawiały się pytania i wątpliwości, które przerodziły się w całe nurty teorii spiskowych. Najczęściej powtarzana dotyczyła samego zawalenia wież. Dla wielu ludzi to, że kolosy runęły w kilkanaście sekund, wyglądało jak kontrolowane wyburzenie. Świadkowie wspominali o dodatkowych eksplozjach w piwnicach, a inżynierowie amatorzy publikowali analizy, według których stalowe konstrukcje nie mogły rozpaść się tak równo od samego ognia. Oficjalne śledztwo tłumaczyło to efektem domina, ale dla sceptyków była to narracja zbyt prosta wobec ogromu tragedii. Kontrowersje budził też Pentagon. Opublikowane zdjęcia ukazywały stosunkowo niewielki otwór w murze, co wzbudzało pytania, czy rzeczywiście uderzył tam Boeing siedemset pięćdziesiąt siedem. Zwolennicy spisku sugerowali rakietę albo drona wojskowego. Brak wyraźnych szczątków na fotografiach traktowali jako dowód ukrywania prawdy. Oficjalna wersja tłumaczyła to siłą uderzenia i pożarem, ale w oczach wielu było to niewystarczające. Najwięcej emocji wywoływał jednak upadek budynku W T C siedem, który zawalił się bez uderzenia samolotu kilka godzin po ataku na wieżę. W sieci natychmiast pojawiły się porównania nagrania do klasycznych wyburzeń kontrolowanych. Raport NIST wskazywał, że zawalenie spowodowały pożary i uszkodzenia konstrukcji od odłamków. Mimo to dla osób wierzących w spisek W T C siedem stało się symbolem dowodu, że oficjalna narracja nie pasuje do faktów. Na tej podstawie narodziła się szersza teoria dziewięć do jedenaście miało być inside job, czyli operacją zaplanowaną lub przynajmniej dopuszczoną przez amerykański rząd, aby zdobyć pretekst do wojen i zaostrzenia kontroli wewnętrznej. I rzeczywiście, w kolejnych latach wydarzyło się to, co spiskowcy zapowiadali. Wojna w Afganistanie, potem inwazja na Irak, powołana na nieistniejącą broń masowego rażenia oraz wprowadzenie Patriot Act, który znacząco ograniczył prywatność Amerykanów. Dla wielu ludzi te fakty stały się dowodem, że dziewięć jeden jeden otworzyło furtkę do polityki, która i tak była planowana.
Istniały też inne hipotezy, bardziej skrajne. Jedna z nich wskazywała Mossad i izraelski wywiad jako rzeczywistych organizatorów. Źródłem tej narracji była pogłoska, że izraelscy pracownicy W T C zostali wcześniej ostrzeżeni i nie przyszli do pracy. Choć nie ma na to żadnych dowodów, a w zamachach zginęło wielu Żydów, teoria ta zyskała popularność w środowiskach antysemickich i antyizraelskich. Inni twierdzili, że atak miał umożliwić U S A i Izraelowi wspólną ofensywę przeciwko światu arabskiego islamu. Dlaczego tak wielu ludzi do dziś wierzy w spisek? Po pierwsze, jedenastego września był wstrząsem, którego proste wyjaśnienie, grupka terrorystów ze szkoleniem lotniczym, wydawało się nieproporcjonalne do skutków. Tragedia tak wielka musiała w oczach wielu mieć większe tło i głębszy plan. Po drugie, władze U S A same podkopały zaufanie, wprowadzając wojnę w Iraku na podstawie fałszywych dowodów. Jeśli można było okłamać opinię publiczną w sprawie broni masowego rażenia, to czemu nie w sprawie dziewiątego listopada? Po trzecie, pojawiły się setki niejasności i sprzeczności, opóźnione reakcje NORAD, zagubione nagrania, brak pełnego dostępu do czarnych skrzynek. Każdy brak wyjaśnienia stawał się dla spiskowców dowodem na ukrywanie prawdy. Dodatkowo rozwój internetu sprawił, że filmy takie jak Loose Change docierały do milionów odbiorców, umacniając narrację o bombach i kontrolowanym wyburzeniu. Niektórzy wskazują też na motyw finansowy. Kilka dni przed atakiem miały miejsce nietypowe transakcje giełdowe, w tym ogromne zakłady przeciwko liniom lotniczym United i American Airlines. Oficjalne śledztwa uznały je za zbieg okoliczności, ale dla wielu była to poszlaka, że ktoś wiedział wcześniej. Choć większość ekspertów odrzuca teorie spiskowe, nie można zaprzeczyć, że mają one mocny grunt w społecznym doświadczeniu. Ludzie wierzą w nie nie tylko dlatego, że chcą prostych wyjaśnień, ale też dlatego, że realne działania rządu U S A po dwa tysiące pierwszym roku potwierdziły część obaw. Zamachy posłużyły jako pretekst do wojny i kontroli, a konsekwencje dotknęły milionów ludzi. To sprawia, że dla wielu teorie spiskowe brzmią bardziej prawdopodobnie niż chłodne techniczne raporty. Historia dziewięć przez jedenaście to więc nie tylko opowieść o zamachu terrorystycznym, ale też o walce o prawdę, o konflikcie między oficjalną narracją a rosnącą nieufnością wobec elit. Fakty mieszają się tu z domysłami, a emocje z analizą. Niezależnie od tego, jaką wersję wydarzeń ktoś przyjmuje, jedno pozostaje pewne. Dzień jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku na zawsze zmienił świat i otworzył przestrzeń, w której teorie spiskowe stały się częścią zbiorowej pamięci.